Witajcie w The Elder Scrolls V. Piękne drzewo za mną jest. W poprzednim odcinku to robiliśmy takie... Nie poprzednim odcinku, tylko w jakimś innym. Nie pamiętam dokładnie którym. Ale uzdrowiliśmy to drzewo. Nie pokazywałem je, jak je wygląda. No jest bardzo ładne. A co ważniejsze, mamy teraz zadanie Srebrna Ręka. To jest kontynuacja jakby, o, zadania dla towarzyszy, piszę nawet. To idziemy szukać Skiora. On jest tam na zewnątrz gdzieś.
Ostatni rekrut, tak? Czekaj, mam rację?
Dobra, zamknij się, ja tu go szukam. Gdzie ty jesteś?
Możesz zadawać mi pytania.
Jesteś.
Znam naszą historię prawie równie dobrze jak Ignat.
A, jesteś. Tak. Tym razem zaplanowałem coś trochę innego.
Że ja ją pamiętam.
Ale nie jest to przeznaczone dla wszystkich uszu.
Dlaczego nie mogę trenować z Aelą?
Spotkajmy się dziś w nocy w podziemnej kuźni.
Ponieważ twoim życzeniem była nauka z dłuższymi ostrzami.
Jeszcze porozmawiamy.
Aela nigdy nie używała niczego większego niż sztylet.
Zapomniałem, że się nie orientujesz. Pod niebiańską kuźnią.
No bo chyba mamy podobne style walki.
Tam, gdzie pracuje Eorlund.
Możesz zacząć lepiej
Drzwi są ukryte, ale
A, to wiem jakie.
władać łukiem,
pokażę ci drogę.
Już widziałem je.
albo spróbować nauczyć się czegoś ode mnie.
W porządku.
Tutaj są, co nie? Co mi tu blokuje?
Jak ty to robisz, że utrzymujesz pozycję?
O.
Pamiętaj, że nie chodzi o siłę.
Od razu widać.
Najważniejsze jest...
Drzwi.
Ale
W nocy, co? To sobie trochę poczekamy.
w niczym nie przeszkadza.
Jeszcze troszkę?
Nie teraz. W podziemnej kuźni.
Teraz?
Dziś wieczorem. Nie teraz. W podziemnej kuźni. Dziś wieczorem.
No już jest noc, dawaj, idź.
Aela wkrótce do nas dołączy. Podążymy za nią, gdy będzie w środku.
No dobra, poczekamy. Tak, trzeba poczekać.
Aela wkrótce do nas dołączy. Podążymy za nią, gdy będzie w środku.
Dobra, spoko, łysy. Łysy jesteś? Łysy. Nie no, tak nie do końca.
Aela wkrótce do nas dołączy. Podążymy za nią, gdy będzie w środku.
Nie musisz tego powtarzać.
Aela wkrótce nas dołączy.
Jezu.
Podążymy za nią, gdy będzie w środku.
Jak będę za długo czekać, no to wam pominę, to on doma już jest. No to jednak nie pominę. Otwieraj. Dawaj.
Ciekawe, jak ty to otworzyłaś. Gdzie tu jest taka dźwignia? Teraz?
Możemy zaczynać? To nie jest próba. To dar. Wejdź, śmiało.
Dobra, wchodzę.
Liczyłem, że rozpoznasz Aelę, pomimo zmienionej formy.
O.
Zgodziła się zostać twoim przodkiem.
A, dobra, to ale. Ja już kilka wilkołaków spotkałem, jak grałem poza tymi odcinkami.
Robimy to w tajemnicy, gdyż Kodlak jest zbyt zajęty próbą odrzucenia wspaniałego daru, jaki otrzymaliśmy.
Kilku próbowało mnie zabić.
On sądzi, że jesteśmy przeklęci, ale w istocie jest to błogosławieństwo. Czy coś, co zapewnia taką sprawność, może być przekleństwem? Więc bierzemy sprawy w swoje ręce. Żeby aspirować do miana towarzysza, musisz wraz z nami przyjąć krew wilka. Czy chcesz, by twoja dusza połączyła się ze światem zwierząt? Twój wybór. Nie będziemy cię zmuszać. Ale do kręgu wstąpisz tylko, gdy twoja krew będzie taka jak nasza.
Tylko musimy stać się wilkołakiem.
Przyjdź do nas, gdy się przygotujesz. W porządku.
Bo chcemy odblokować jakby więcej misji związanych z towarzyszami. <laughs> Myślałem, że będzie się lało chociaż. A to tak w kilka sekund.
Krew wzywa, bracie.
A ty coś powiesz? Nic. Mam to po prostu wypić. Co się stało? Jesteśmy wilkołakami. Ej, atakuje nas. Jak tu się biega? O tutaj. Uciekamy z tego miasta. Polują na nas.
Przeżyję, by jeszcze się napić.
Jest tam kto?
Gdzie my jesteśmy? Myślałem, że wyszedłem z miasta.
Śpisz? Zaczynałam już myśleć, że nigdy nie wrócisz. Twoja przemiana nie była łatwa, ale nadal żyjesz, więc gratuluję. Zaplanowaliśmy nawet dla ciebie małą uroczystość. Niedaleko, na skale Wisielców, obozuje grupa łowców wilkołaków. Srebrna Ręka. Chyba już ich znasz. Zarżniemy ich wszystkich. Co do jednego.
Aha, ale świętowanie.
Prowadź. Skior już poszedł na zwiady.
Mogę tutaj popytać. No popytajmy.
Narodziłeś się dla Watachy, bracie. Prawie ci zazdroszczę. Pierwszy raz jest zawsze najbardziej ekscytujący. Nawet Farkas nie przysporzył nam podczas pierwszej przemiany tylu problemów, co ty. Jest w tobie krew wilka, ale żeby ponownie skorzystać z jej mocy, musisz nabrać sił. I uważaj, gdzie to robisz. Są w tej krainie tchórze, którzy nie mogą znieść widoku prawdziwej chwały. Nic, dopóki nie postanowisz tego wykorzystać. A wtedy już wiesz, jak to jest. Siła, szybkość. Ale to nie trwa długo. Pamiętaj, że krew wrogów może podtrzymać moc, jeśli zdecydujesz się posilić. Im więcej się żywimy, tym jesteśmy potężniejsi.
Posilić co? Będę mógł ich jeść chyba.
Być może wkrótce odkryjemy jakieś nowe dary Hircyna.
Albo coś podobnego. Pamiętam, że wilkołak miał coś właśnie, że albo jadł ofiarę, albo jak zabijał ich, to jakby zwiększał swe moce.
Lekarstwo? Ha! Gadasz jak ten starzec. Ja nie powinnam tego mówić. Kocham Kodlaka, szanuję go i słucham, ale w tej kwestii się myli. To nie jest klątwa. Staliśmy się najlepszymi myśliwymi w tej krainie. Jeśli interesuje go kariera Opiusa w Sovngardzie, to droga wolna. Ja wolę tutaj polować i zdobywać chwałę.
No dobra, idziemy.
Srebrna Ręka zajęła stary fort na skale Wisielców. Jakże łatwa z nich zdobycz. W porządku.
To tutaj? To jest z magii, co nie? Nie wiem, moce? Jest moce. Wybierz formę wilkołaka. Od razu może przybierzmy. Możemy. Ojeju. Jakie tutaj masz ataki? Nie masz żadnych specjalnych ataków? O, co to było?
Hej, uważaj!
I on jest silny. Daj się trafić. Chcę cię trafić tym, bo więcej obrażeń zadaje, widzę. A i tutaj nie dała rady. A dobra, słabi są. Albo wilkołak zbyt OP. Gdzie jeszcze? Dobra, wchodzimy.
Ha?
Dobra, jesteśmy w środku.
Spójrz, ci tchórze musieli się zabarykadować po ataku Skiora. Niemal czuć ich strach.
Czuję to. Czuję to zwycięstwo tutaj. O, jest tutaj mięsko. No silne mięso. Weź ich. Ja tu nie mam żadnych specjalnych uderzeń jakichś. Dobra, jak ich cały czas atakuję. Już kondycji nie mam. No dawaj, dawaj. Pożyw się. Ja tu nie mam żadnych takich specjalnych ataków. Tu mam jakąś szarżę, jak przytrzymam.
Jest tam trup, prawda? Tak sądziłam. Sądząc po zapachu, to nikt znajomy.
No to dobrze, no to idziemy dalej.
Niektórzy nie potrafią odciąć się od zwierzęcia. Dziczeją. Na miejscu tego biedaka mógł być ktokolwiek inny.
O, tu jest pułapka jakaś. Idioci. W własną pułapkę wchodzicie. To jest się właśnie nazywa. Oj, ma się te IQ. Z tym bez zapewne bym się męczył, bo on cały jest mocno uzbrojony. Dobra, trzeba pułapkę uniknąć tylko. To później sobie po prostu te itemki zlutuję. Jak będę stąd wychodzić.
Im już nie pomożemy. Nawet nie chcę. Mam.
A jakiś łucznik jest za mną. Ej, ginę! No pomóż mi! Co ja mam zrobić? Jak ja mam się regenerować?
Już mogę z tobą skończyć?
Ja nie mam jak się zregenerować.
Muszę czekać, aż ona go zabije. Weź go zabij.
Nie ma tu miejsca dla takich jak ty.
Ta, nie mogę tego. Wrogowie w pobliżu. Ej, wilkołak powinien mieć jeszcze jakąś regenerację, a nie. I co ja mam zrobić, jak się nie mogę regenerować? Jestem na strzała.
No chodź, zobaczymy, jak walczysz.
Ile jeszcze ma żyć?
Nie!
Nie umieraj! Dobra, mam pomysł. Po prostu muszę się oddalić. Żeby mi anulowało tą walkę po prostu. Wtedy będę mógł sobie... Dobra. No dobra. I też się wyleczmy. Mamy życie. Dalej chyba pójdziemy normalnie. Wilkołak dużo obrażeń zadaje i fajny jest. Nawet, ale... Obronę ma zerową, bym powiedział. Obronę. Bardziej mi chodzi o to, że po prostu leczyć się nie mogę, nie? To jest bardzo boleśne. Bo jak leczyć się nie mogę, to jak ja mam z nimi walczyć? Ej, co to jest? Nie za dużo? A, ja mam 100% na łucznictwie. Chyba ulepszę nawet do legendarnego. Kiedyś mówiłem, że tego nie chcę robić, bo będzie mogło być zbyt potężne. Ale teraz jak o tym myślę, to mi się wydaje, że spoko byłoby to zrobić. Bo jak będziemy walczyć z takimi czymś w rodzaju bossami, no to ciężko będzie z nimi długo. Długo, ciężko. Więc mało obrażeń będziemy im zadawać. Jak my ledwo tem ludzi normalnie, takich słabych ludzi pokonujemy. Strzelając do nich tyle razy.
Co to było?
No ja wierzę, ja nie umiem trafić. Dobra, geniusz. Nawet trafić nie umiem. Co to było?
Sprawdziłem plecy, bo myślałem, że mój własny strzelił we mnie. Dobra, ej, ten paraliż jest piękny. Bum, paraliż. Od razu leczymy się. No mnie straszysz.
Skyrim należy do Nordów!
Co jest? Czemu ja nie mogę tak strzelić, a oni mogą?
To twój koniec.
Weźcie ich tam zaatakujcie od tyłu. Te postawmy sobie. Krzyki. Nieugięta siła. Paraliż? Nie. Ale równowagę niszczy. No, chodź tutaj. Do kogo jeszcze tam strzelasz?
No chodź, zobaczymy, jak walczysz.
No chodź tutaj. Nie chowaj się. Widzę ten twój łuk. Chyba jeszcze tak cię walnę. Jest, sparaliżowany. Teraz na spokojnie. Stoimy i strzelamy. Mistrz. Oni tam walczą, ale myślę, otworzymy skrzynkę. Czemu nie? Tam było po prawej. Odporność. Żadnego nie potrzebuję.
Tylko tyle potrafi?
Dobra, idziemy tam, tam mocno się dzieje.
Prawdziwi Nordowie nigdy się nie cofają.
O, czekaj, skóra tu jest. Skórę też wezmę.
Pokaż, co potrafisz. Musisz się bardziej postarać.
Boże, ja uwielbiam paraliż w tej grze. To jest taka wspaniała moc.
Zobaczymy, jak walczysz.
To zaklęcie jest wspaniałe. No patrzcie, no on po prostu jest tak sparaliżowany. Takie memy były z tym paraliżem chyba nawet, mi się wydaje. Ten wilkołaka raczej nie będę często używać. Nie jest jakiś zbyt OP. Na wysokim poziomie trudności mi się wydaje, że jest wręcz przeciwnie. Ma dużo minusów. Taki jeden najważniejszy minus to jest to, że nie można się leczyć jako wilkołak. No to bardzo utrudnia. Czeladnik. Spróbujmy. No co jest? Myślałem, że będzie. O, klejnocik. Klejnot zawsze przyda się. Pieniążki też.
Zbliżamy się. Uważaj. Ich dowódca jest podstępny.
A silny?
Nazywają go oprawcą. Chyba nie muszę ci mówić dlaczego.
To jest zapewne dowódca. A jednak nie.
Tego właśnie chcesz? Co?
Łucznika najpierw. Nie strzelaj do mnie. Ej, co się leczysz? Wy nie możecie się leczyć, to jest oszustwo. Ale skurczybyk. Też chciałem go tak strzelić. Obaj się trafiliśmy, ale ja bardziej na minusie jestem. O, jest paraliż go walnął. Ten zginął, a tego paraliża walnął. Dobijmy. Dobra, to jest tutaj. Oprawca. Dobra, najpierw oprawcę.
Miksturki. Cutscenka jakaś?
Dranie. Nie wiem jak, ale udało im się zabić Skiora.
A leży tutaj.
Był jednym z najsilniejszych w naszych szeregach, ale przewaga liczebna potrafi być decydująca. Nie powinien był wyruszać bez wsparcia innego tarczownika. Odejdź stąd. Sprawdzę, czy to na pewno był ostatni z nich i zobaczę, czy zwłoki dostarczą nam jakichś informacji. Mamy coś do zrobienia. Srebrna ręka zadrży na nasz widok.
No dobra.
Cieszy mnie twój zaszczyt. Podobno jakaś mądrala ze Srebrnej Ręki węszy w okolicy Białej Grani. Zyskamy przewagę, jeśli zakradniesz się do ich obozu i zdobędziesz plany.
O, tutaj będzie nowa misja. To będzie na nowy, inny odcinek.
Dowiem się, kto to zrobił.
Już macie na tytuł. Nie zabijesz, jak sobie sprawdzę tutaj, co ma? Wilcza zbroja. Ej, wziąłbym sobie taką wilczą zbroję. Na wypadek sobie zapiszmy. Wybacz, Skiora, ale ja nie wiem, czy wilczą zbroję ja dostanę. A ja też jestem typem kolekcjonerskim. Lubię sobie zbierać takie głupoty, co nie używam. Ebonowe. Nie no, ja wolę chyba stworzyć ebonowe, będą lepsze. Ja mam tam ulepszone kowalstwo. Takie stworzone ebonowe będą o wiele lepsze. Chociaż ja szklane sobie stworzę raczej, bo one są lepsze. Chyba już nic nie ma. Jeszcze tutaj pokażę wam, jak wychodzę z tego. Jak już wyjdę, to skończymy odcinek. Bo to jest, wyjście jest tutaj praktycznie, co nie? A. Jeszcze sobie sprawdzę, co tutaj mamy. Szklane, ale tak jak mówiłem, wolę stworzyć szklane niż ten. Zdobyć od jakichś skrzynek lutu jakiegoś po prostu.
Prawdziwi lordowie nigdy się nie cofają.
Właśnie, ja jestem łucznikiem, a co mam zrobić?
To wszystko? Tylko na tyle cię stać?
Ej, ja nie trafiam? Dobra, ja nie trafiałem.
Niech
Hehe, paraliż. Patrzcie, piękny ten paraliż. No patrzcie, jak on ułożony jest. To jest piękne. Jak on trzyma ten miecz. <laughs> Jeszcze to. Ej, on wstał. Weź mnie nie strasz.
Wilkołaka możemy tutaj sprawdzić? A ludzkie mięso też ma jakieś efekty. Dobra, tu już nic nie ma raczej. Lawendy, jakieś te... Czosnek. Alchemiczne rzeczy bierzemy. Kilof mnie prawie zabił. Nie tak prawie. Mało zadało. I teraz sobie wyjdźmy tu. Co to było? Chyba zaraz się zmienię z powrotem człowieka. Musimy się pospieszyć. Pośpieszyć się trzeba i pożegnać się z wami tutaj. Dobra, dzisiaj to będzie na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. O. Wybaczcie za to. Przemieniłem się w człowieka. A bardziej w elfa.